Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Marketing Hero. Na tym kanale rozmawiamy o technikach marketingu, sprzedaży i ogólnie pojętym biznesie. Zatem o czym będziemy mówili w dzisiejszym odcinku? Czy zdarzyło Ci się kiedyś, że jakiś sprzedawca jednym zdaniem, a nawet jednym słowem tak bardzo zniechęcił Cię do zakupu, że mimo że potrzebowałeś produktu lub usługi, to postanowiłeś nie dokończyć tego procesu z konkretnym sprzedawcą? Jeśli tak, to tym bardziej jako sprzedawca powinieneś zainteresować się, jakie to zwroty i jakich zwrotów czy słów unikać w procesie sprzedaży. W tym odcinku przygotowałem dla Ciebie listę 12 takich słów i zwrotów, których uważam, że koniecznie należy unikać w procesie sprzedaży. Jeśli chcesz je poznać, koniecznie zostań ze mną do końca tego odcinka. Ja nazywam się Paweł Szymków i na co dzień pomagam swoim klientom wdrażać sprawdzone strategie z zakresu marketingu i sprzedaży, tak żeby zwiększać zyski w ich firmach. Zanim jeszcze przejdziemy do konkretnej listy 12 punktów, mam do Ciebie jedną prośbę, pomóż mi w rozwoju tego kanału i już teraz zostaw łapkę do góry pod tym wideo, a jeśli jeszcze tego nie robisz, koniecznie kliknij przycisk subskrypcję, a także przycisk dzwoneczka obok subskrypcji, żeby w przyszłości być na bieżąco z materiałami, które będę publikował na tym kanale. Serdecznie dziękuję Ci za każde wsparcie, za każdą łapkę do góry i za każdą subskrypcję. Jeśli jesteście gotowi, jedziemy z dzisiejszym odcinkiem. Od razu jedziemy z konkretami. I pierwsze słowo, którego należy według mnie unikać w sprzedaży, to słowo kupić, które logicznie często jest powiązane ze sprzedażą, bo jak ktoś sprzedaje, to druga strona kupuje. Ale ty jako sprzedawca staraj się unikać tego słowa, czy chce pan, pani kupić. Dlaczego? Dlatego, że emocjonalnie bardzo często jest ono powiązane z wydatkiem pieniędzy. My lubimy kupować, ale nie lubimy wydawać pieniędzy. Bardzo często w takich prywatnych sytuacjach, kiedy ktoś mówi, że musi coś kupić, to na bazie tego oblicza, ile musi wydać pieniędzy. Więc ty raczej zadaj pytania, które wiążą się z doświadczeniem, z emocją, która nastąpi już po zakupie. Czyli zamiast pytać, czy ktoś chce kupić auto, to zapytaj, czy chciałbyś mieć okazję doświadczyć na przykład jazdy Lamborghini Urusem. Jeśli na przykład ktoś sprzedaje drony, jeśli zapytasz, czy ktoś chce kupić drona i trafisz na osobę, która już jest w procesie, która już się edukuje i potrzebuje drona, to jest szansa, że powie, że tak. Ale jeśli zapytasz potencjalnie osobę, czy chcesz kupić drona, to odpowiedź będzie dużo mniej prawdopodobna na tak, jeśli zapytasz o efekt posiadania drona lub usługi, jaką może świadczyć dron. Tworząc scenariusz do tego odcinka, nawet znalazłem pewnego rodzaju niszę. Jeśli jesteś fotografem, masz drona, robisz filmy, wideo, to stwórz landing page i zaoferuj ludziom, którzy budują domy, usługę oblotu ich budowy w określonym czasie, w zależności od pakietu, jak często będziesz na tej budowie, tworząc na koniec klip, który pokazuje etapy wzrostu z tego samego punktu, jak ten dom rósł. Gwarantuję Ci, że będziesz miał zainteresowanych, bo sam niedawno szukałem takiej usługi i nie było to łatwe, żeby tą usługę znaleźć. Wręcz powiem wprost, nie znalazłem bezpośrednio takiej usługi. I jakby Ktoś zapytał osób, które budują dom, czy chcą kupić drona, jest duża szansa, że powiedzą, że nie. Ale jak zapytasz osób, które budują dom, czy chciały mieć wideo z lotu ptaka, które na każdym etapie pokazuje, jak ich dom rósł, to gwarantuję Ci, że tego typu propozycja odniesie dużo większy sukces. Więc słowo kupić zastąp doświadczeniem, emocją, które nastąpi po zakupie, ale jakby ten etap zakupu pomijamy, bo wtedy klient kojarzy to z emocją, z tym, co chce osiągnąć, a nie z wydatkiem pieniędzy. Więc pierwsze słowo, którego należy unikać, to słowo kupić. Kolejny zwrot, na który warto zwracać swoją uwagę w procesie sprzedaży, w procesie kontaktu z klientem, to ma pan rację, ale, albo tak, ale. Wiedz o tym, że ale kasuje wszystko, co było wcześniej. Czyli to jest takie grzeczniejsze powiedzenie klientowi: nie zgadzam się z tobą. Zwróć uwagę na innym przykładzie, kiedy szef powie swojemu pracownikowi: jesteś bardzo fajną osobą, ale popełniasz zbyt dużo błędów. To co jest wydźwiękiem tego zdania? Że popełnia błędy. A gdy zrobimy to odwrotnie, czyli powiemy popełniasz dużo błędów, ale jesteś naprawdę fajną osobą, to co jest wydźwiękiem tego zdania? Potencjał, który płynie, jesteś fajną osobą. I teraz ty również zwróć uwagę na to, że zamiast mówić tak, ale, albo mówić do swojego klienta nie masz racji, bo to jest dokładnie to samo zdanie, to powiedz okej, rozumiem, pozwoli pan, że przedstawię swój punkt rozszerzenia tego widzenia i wtedy podejmiemy razem decyzję o kolejnych krokach. I to jest znacznie lepsze podejście, to wtedy jest tak zwane win-win dla obu stron. Tutaj nie walczymy o to, kto ma rację, tylko jak znaleźć wspólny punkt widzenia. Więc tak, ale raczej wyrzuć ze swojego słownika. No i kolejny zwrot to już klasyk, czyli powiedzenie szczerze mówiąc. Czyli co? Wszystko, co mówiłeś wcześniej, nie było szczere? Bardzo często handlowcy sami siebie jakby łapią na tym schemacie, że chcąc wzbudzić zaufanie, próbują przekonać, że oni mówią prawdę, więc mówią szczerze mówiąc. Ale uważaj, bo podświadomie to może od razu zapalać kontrolkę w głowie twojego klienta i powiedzieć: ej, to co, wcześniej wszystko, o czym rozmawialiśmy, nie było szczere? Szczerze mówiąc i będąc całkowicie szczerym, usuń ze swojego słownika w procesie sprzedaży. Zaufaj mi. To bardzo popularny zwrot, którego używają sprzedawcy. Ale dlaczego ktoś miałby ci zaufać tylko dlatego, że tak mówisz? To jest tak jak z kierowcami samochodów. Większość facetów myśli, że jest najlepszym kierowcą na świecie. To nawet na drodze widać. Jak ty wyprzedzasz, to ten, który jedzie wolniej, ale idiota. Ale jak ty jedziesz wolno i ktoś cię wyprzedza, ale idiota. Zawsze, żeby sprawdzić jakiś stan faktyczny, dowiedz się, co może to potwierdzić. Czyli żeby stwierdzić, że ktoś jest najlepszym kierowcą na świecie, czy jeździsz w jakichś rajdach, czy ścigasz się na torze, wygrałeś jakiś turniej. Bo to jest wyznacznik tego, kto jest lepszy. A nie tylko, że ktoś mówi, ja jestem najlepszym kierowcą na świecie. Bardzo podobnie jest ze słowem zaufaj mi.
Daj mi powód, żebym ci zaufał. Czyli może opowiedz jakąś historię swojego klienta, który miał problem, a ty go rozwiązałeś i to dowodzi, że tobie warto ufać. Może daj jakiś case study. Może opowiedz o klientach, którzy rzeczywiście doprowadziłeś ich problem do rozwiązania w krótkim czasie. To jest lepszy dowód na to, że tobie warto ufać, niż to, że tylko powiesz zaufaj mi. Bo to, że powiesz zaufaj mi, to podobnie jak z tym szczerze mówiąc. To co, zakładasz, że ja ci nie ufam? Pomyślcie o tym. Staramy się. Znacie to powiedzenie? A czy znacie firmę, która by powiedziała, że się nie stara? Czy jest jakiś handlowiec, który powiedział, nie, no my się nie staramy? Każdy się stara, ale unikaj tego stwierdzenia. Raczej powiedz, co robisz, że dbasz o klienta, że masz najwyższą jakość, że na przykład często w firmach można usłyszeć, staramy się odpowiadać na zapytania klientów jak najszybciej. Czyli kiedy? Staramy się dbać o naszych klientów. W jaki sposób? Niech klient sam wyciągnie wnioski, czy to jest dbanie o niego. Jeśli prowadzisz serwis samochodowy i przyjmujesz samochody na warsztat, to dbaniem może być to, że na przykład masz auto zastępcze, to, że jest poczekalnia, gdzie jest internet, przekąski i gorące napoje. I to jest dbanie. Wtedy klient sam wyciągnie, fajnie, dbają o klientów. Ale jak ty mówisz, staramy się dbać o naszych klientów, to to słowo staramy niekoniecznie dowozi rezultat. Jak ktoś mi powie, staramy się odpowiadać jak najszybciej na telefony klientów. Okej, czyli w jakim czasie? W ciągu 15 minut, w ciągu jednego dnia, czy w ciągu kilku tygodni? Bo jeśli ja prowadzę drukarnię, kupuję drukarkę, a drukarka zarabia wtedy, kiedy pracuje i jest awaria, a firma do mnie mówi, staramy się załatwiać takie sprawy jak najszybciej, czyli w jakim czasie? Bo to jak najszybciej może mieć różne znaczenie dla różnych osób. Bo jeśli 2000 osób w kraju będzie miało taki problem jak ja z tą drukarką, ja będę 2001 na liście, bo się tak zgłosiłem, to to może zająć kilka tygodni. A mi zależy na tym, żeby najlepiej rozwiązać to w kilku godzinach, czy w ciągu jednego dnia, żeby ta drukarka z powrotem mogła na siebie zarabiać. To, że ja się staram o obywatelstwo Mozambiku, to nie znaczy, że jestem jego obywatelem. Więc jeśli ja chcę coś dowieść, dać dowód klientowi, to pokaż mu to, w jaki sposób dbasz o klienta, w jaki sposób macie najwyższą jakość, w jaki sposób dowozicie rezultaty, a nie, że staracie się dowozić rezultaty. To jest bardzo ważne, bo to staramy się powoduje w dalszym ciągu niepewność u Twoich klientów. Szósty zwrot to mamy najwyższą jakość albo gwarantujemy najwyższą jakość. Jeśli oglądałeś poprzedni odcinek o stronach internetowych, tam wspomniałem o tej frazie. Wpisując gwarantujemy najwyższą jakość w wyszukiwarce Google'a, otrzymamy 25 milionów wyników. Co świadczy o tym, jak bardzo jest to oklepana fraza. Każdy twierdzi, że ma najwyższą jakość. Według rankingu autocentrum.pl najtańszym samochodem w Polsce jest Dacia Sandero, która na swojej stronie, możecie to łatwo sprawdzić, również używa słowa najwyższa jakość i najwyższy poziom serwisu.
Jak się to ma na przykład do marek premium, takich jak Audi, które wyjeżdża z salonu? Jak ta jakość ma do siebie porównanie? Czy rzeczywiście jest to ta sama najwyższa jakość? Dużo większą prawdą by było najwyższa jakość w tej półce cenowej, ale to dalej nam nic nie mówi. Dlaczego ta jakość jest najwyższa? Na tym się skup i pokaż swojemu klientowi, w jakich elementach twoja jakość jest najwyższa, a wtedy on sam uzna, ok, fajnie, fajny produkt, trochę wyższa cena, ale rzeczywiście jakość jest najwyższa. Unikaj oklepanych tekstów typu gwarantujemy najwyższą jakość, bo to o niczym nie świadczy, a wbrew pozorom jeszcze rozkojarza twoich klientów, bo to są teksty, na które nie zwracamy uwagi, bo są tak częste i tak często je słyszymy, że nie wyłapujemy ich z kontekstu, więc często są to nawet wypełniacze w prezentacjach handlowych wielu sprzedawców, więc raczej tego unikaj, raczej skup się na konkretach, na czynach, a nie na obietnicach i pokaż klientowi, dlaczego twoja jakość jest najwyższa. Nie ma problemu, wszystko załatwimy. Bardzo popularne hasło, które używają handlowcy do tego, żeby domknąć sprzedaż, żeby jakby zlikwidować w ogóle już obiekcje, no bo obiekcji ma nie być, więc my wszystko załatwimy, nie ma żadnego problemu. Ale to wszystko znaczy co? Konkret. Bo jeśli powiesz klientowi, że wszystko, to dla ciebie wszystko może mieć całkowicie inne znaczenie niż dla twojego klienta. Bo jeśli, załóżmy, wracając do tematu tego serwisu samochodowego, jeśli w twojej firmie auto zastępcze jest dostępne, ale płatne, a ty powiedziałeś, że nie ma problemu, wszystko załatwimy, to może klient zrozumie, że przy wymianie płynu rozpryskiwaczy dostanie auto zastępcze. Albo jeśli na przykład oferujesz usługę tworzenia stron internetowych i nie ustalisz konkretnie, co znaczy wszystko, tylko powiesz, nie ma problemu, wszystko załatwimy, to może klient będzie myślał, że przez najbliższy rok pozycjonowanie twojej strony w wyszukiwarkach, żeby była na pierwszym miejscu na dane frazy, również jest w cenie jej stworzenia. Jeśli tego nie ustalisz, to wszystko może zostać wciągnięte pod cenę, którą ustaliłeś. A czasem ta cena może być zbyt niska na to, co sobie klient w głowie wyobraża na temat słowa wszystko. Więc unikaj stwierdzenia wszystko załatwimy, żadnych problemów. Raczej skup się na tym, co znaczy wszystko i jeśli są problemy, to staraj się je rozwiązać, a nie unikać. Pod numerem 8 znajduje się słowo, które często jest nadużywane przez handlowców z jakimś dziwnym poczuciem winy. Jest to słowo przepraszam. Bardzo często używane przepraszam, że przeszkadzam. Przepraszam, że zająłem panu czas. Przepraszam, że się spóźniłem, mimo że spóźnienie to tylko 30 sekund. Zauważyłem, że wielu handlowców słowa przepraszam używa chociażby na otwarcie rozmowy, na ocieplenie wizerunku, co totalnie nie ma sensu, bo jeśli przepraszasz od samego początku, to to pozycjonuje cię niżej od twojego klienta i w przyszłych relacjach klient będzie mógł sobie na więcej pozwalać. Zamiast go przepraszać, powiedz konkretnie o co ci chodzi. Czyli jeśli ty masz dobre rozwiązanie, dobry produkt lub usługę i głęboko wierzysz w to, że to pomoże twojemu klientowi, to za co go przepraszasz? Słowo przepraszam jest dobre wtedy, kiedy zrobiliśmy coś źle i chcemy przeprosić, ale kiedy ty przychodzisz do swojego klienta zaproponować coś, co rozwinie jego świat, jakby rozwiąże jego problem, odpowie na jego wyzwanie, to bądź wdzięczny za to spotkanie, więc raczej powiedz dziękuję za to spotkanie. Jeśli spóźniłeś się nawet te 30 sekund i chcesz w jakiś sposób rozpocząć rozmowę, to nie mów przepraszam za spóźnienie, tylko powiedz dziękuję za cierpliwość.
Więc słowo przepraszam wyrzucamy ze swojego słownika przy rozpoczęciu procesu sprzedaży. Zdanie, a w konsekwencji działanie, którego należy unikać, to hasła typu wszystko dokładnie opiszę w ofercie i do pana wyślę. Nie rób tego. Dlatego, że jeśli miałeś okazję spotkać się z klientem, to dlaczego nie opisałeś wszystko podczas tego spotkania? W ofercie wyślij tylko konkret, bo umówmy się, bez całkowitego oszukiwania samego siebie. Ile czasu ostatni raz czytałeś ofertę? Narzędzia analityczne do marketingu pokazują, że ludzie nie czytają oferty dłużej niż minutę. Dlatego, że większość z nas zazwyczaj przewija ofertę do ceny i do tego, co się w nią zawiera. A w ofertach niepotrzebnie ludzie zawierają historię firmy i hasła typu gwarantujemy najwyższą jakość. Skup się na tym, co masz klientowi do przekazania w trakcie spotkania, prezentacji czy właśnie ofertowania, ale ta oferta wysłana do klienta powinna być w oparciu o fakty, o to, ile ma zapłacić i za co. Bo są przypadki nawet, że klienci w ogóle ofert nie otwierają. Przypadki takie, że robisz follow-upa, klient mówi, że jesteście za drodzy, a ty w narzędziu widzisz, że on nawet tej oferty nie otworzył. Więc dlatego najpierw skup się na dobrym przeprowadzeniu procesu, prezentacji handlowej, a w ofercie, którą wysyłasz, skup się tylko na punktach, bo jeśli powiesz, że to będzie szeroko rozbudowana z pełnym opisem oferta, to w klienta głowie już się pojawi, że on nie będzie miał czasu i nie będzie chciał tej oferty czytać. Więc raczej unikaj tego typu tekstów, przeprowadź tak proces sprzedaży, żeby powiedzieć, dobra, ja jutro panu wyślę konkretną cenę za to, o czym rozmawialiśmy. I to jest znacznie lepsze. To powoduje, że klienci znacznie szybciej powiedzą tak, niż wielostronnicowa oferta z wieloma niepotrzebnymi elementami na tych stronach. Więc weź to pod uwagę. Na mojej liście punkt numer 10 to zwrot, który często jest próbą przekonania do kogoś, żeby się spotkać. Bardzo często handlowcy mówią, spotkajmy się, żebym mógł przedstawić panu naszą ofertę. A co to jest za powód, żeby ktoś chciał się z tobą spotkać? Gdyby istniała na świecie osoba, która chciałaby się spotykać, żeby słuchać ofert firm, to bym non-stop musiał odbierać telefon i non-stop się spotykać. To nie jest dobry powód, bo ty musisz znaleźć powód, dlaczego klient chce się z tobą spotkać, dlaczego poświęci swój czas. Ofertę możesz dopasować dopiero na bazie czego? No właśnie, potrzeb, wyzwań i problemów, które ma twój klient. Więc spotkaj się z nim po to, żeby je poznać, a dopiero później dobierz odpowiednie elementy swojej oferty, żeby te problemy rozwiązać, żeby zaspokoić jego potrzeby. I to jest dobry powód. A jeśli ty mówisz, spotkajmy się, żebym zaprezentował panu naszą ofertę, a skąd wiesz, co on potrzebuje? Unikaj tego, bo bardzo często spotykam się z tym, że handlowcy mówią, mi ciężko się jest umawiać na spotkania, mi ciężko przekonać klienta, żeby się ze mną spotkał. A może czasem wystarczy dać inny powód tego spotkania, niż to, że przedstawię panu naszą ofertę.
Niech pan zrozumie! To moje ulubione, nieulubione hasło w procesie sprzedaży. Moja żona nawet wie, że jak gdzieś pójdziemy, jakiś sprzedawca nas zahaczy i padnie, niech pan zrozumie! To ja milknę i odchodzę, bo to w pewnym sensie budzi we mnie taki gniew, że nie chciałbym, żeby to poszło dalej. Bo niech pan zrozumie dla mnie osobiście jest próbą już chwytania się brzytwy. Jak już nic innego nie zadziałało i nie masz argumentów, to próbujesz użyć presji. Mówisz, niech pan zrozumie. I tam w domyśle jest, ja to muszę sprzedać, pan to musi kupić, ja muszę wyrobić swoje normy. Czyli próbujesz klienta przekonać presją bez argumentów. Jeśli rzeczywiście chcesz, żeby klient zrozumiał, to raczej powiedz, co dla pana w tym procesie, w produkcie, w usłudze jest niezrozumiałe, co mogę lepiej wyjaśnić. I w ten sposób próbuj z klientem rozmawiać. Nie próbuj wywierać presji, niech pan zrozumie, bo to będzie stawiało, jeśli jest presja, to będzie opór. Więc nie używaj, niech pan zrozumie. Raczej zapytaj, co możesz lepiej wyjaśnić, co możesz lepiej pokazać. To znacznie lepiej zadziała. No i ostatni, 12. punkt na mojej liście to zwrot mamy dla pana idealne rozwiązanie. I od razu się pojawia, tak? A skąd wiesz? Albo w takiej kumulacji jeszcze z poprzednimi punktami. Będę z panem całkowicie szczery, proszę mi zaufać, mamy idealne rozwiązanie. Skąd wiesz, co jest dla mnie idealnym rozwiązaniem, jak dopiero zaczęliśmy rozmawiać? To tak jak z lekarzem. Jak przyjdzie ktoś do niego, kto ma poparzoną dłoń, i przyjdzie do niego ktoś, kto ma złamanie otwarte nogi, to on musi najpierw poznać problem, dopiero później dobrać rozwiązanie. A nie odwrotnie. Bo gdyby lekarz z góry założył, że najlepszym rozwiązaniem dla wszystkich jest montowanie metalowej szyny w nodze, to mogłoby się to skończyć źle. Dlatego najpierw poznaj problem, wyzwanie, potrzebę swojego klienta, koncepcja tego, co z twojej oferty może mu pomóc. Przedstaw i wyedukuj, w jaki sposób to może ze sobą korelować. A wtedy klient sam dojdzie do wniosku, o, to idealne rozwiązanie dla mnie, dla mojej firmy, czy dla potrzeb, które mam. Więc w ten sposób spójrz na swój biznes. Unikaj słów typu zaufaj mi, czy właśnie będąc z tobą całkowicie szczerym, albo mam dla ciebie idealne rozwiązanie, spotkajmy się, żebym przedstawił ci ofertę. 12 punktów dzisiaj poznaliście, więc jeśli jest ktoś, kto uważacie, że powinien ten odcinek obejrzeć, wyślij mój link. Jeśli jest jeszcze jakieś zdanie, jakiś zwrot lub słowo, które również uważasz, że może psuć sprzedaż, dajcie znać w komentarzach. Jeśli takie treści mają dla Was znaczenie, zostawcie łapkę do góry pod tym wideo. Dziękuję wszystkim, którzy zrobili to już na samym początku tego odcinka, za zaufanie i za wsparcie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw łapkę do góry już teraz. Kliknij subskrypcję, a także dzwoneczek, żeby w przyszłości być na bieżąco z materiałami, które będę publikował na tym kanale. Dziękuję Wam bardzo, że dzisiaj byliście ze mną. Wpadnijcie również na grupę na Facebooku. Grupa się nazywa Skuteczny Marketing i Sprzedaż Marketing Hero. Link do grupy jest w opisie tego odcinka. Tam możecie zadać pytania dotyczące odcinków, a także znaleźć więcej materiałów z dziedziny biznesu, marketingu i sprzedaży. Dziękuję Ci, że dzisiaj byłeś ze mną do samego końca. Wszystkiego dobrego, trzymaj się, cześć!